Cześć, trochę się nudzę po świętach, mamy dwudziestego szóstego grudnia, drugi dzień świąt. Yy, I stwierdziłem, że w sumie nie pokazywałem jeszcze Concorda, którego zakupiłem mniej więcej dwa miesiące temu, mniej więcej. <clears throat> Przejechałem nim mniej więcej yy, około dwóch tysięcy kilometrów, więc yy, coś nieco mogę o nim wam yy, opowiedzieć, a że model ogólnie nie występuje, to jest samochód, którego ogólnie za bardzo nie ma na naszych drogach. W Polsce też ich jest mało, ja wiem generalnie o chyba pięciu egzemplarzach, więc stwierdziłem, że pokażę wam trochę bliżej, przybliżę wam ten model. Natomiast yy, nie wiem, jak to wyjdzie i nie wiem, czy to w ogóle dzisiaj zrobię, bo yy, pomimo to, że jest wietrznie, a może właśnie dlatego, że jest wietrznie i mży deszcz, to chcę przetestować yy, mikrofon, który gdzieś tam sobie kupiłem. Pozdro dla Marlboro, bo który jak gdyby zawsze gdzieś na tych filmikach mi w komentarzach cisnął, że zainwestuj w mikrofon i zawsze mi linki podsyłał. No więc jakiś czas temu kupiłem taki mikrofon, lepsiejszy niby. Są dwie nakładki, jest taki włochaty, jest normalna nakładka. No i wczoraj robiłem test, że tak powiem, na balkonie przy dosyć silnym wietrze i, i to może działać nawet. E, więc e, za chwilę wam pokażę, jak się zatrzymam, e, jak to wygląda. Dlatego pogoda jest taka, a nie inna, bo chciałbym przetestować, że tak powiem, w dosyć trudnych warunkach, e, właśnie takich wietrznych, zobaczyć po prostu, e, czy da radę kręcić e, filmiki. No i druga sprawa, e, jadę najpierw do dziadka, bo dziadkiem nie jeździłem miesiąc czasu i już tak trochę mam mrówki w dupie. I już tak za mną korci, żeby, żeby się nim przejechać. Nie ma śniegu, nie ma soli, deszcz mu nie zaszkodzi, <laughs> jak mi się zrymowało. Więc generalnie e, e, spróbuję najpierw e, kopnąć się swoją taką standardową trasę, tam około trzydziestu kilometrów. E, w ogóle tak sobie skumałem, że też ja też nie robiłem filmiku o dziadku, tak żeby wam pokazać dziadka jako dziadka, więc myślę, że to też trzeba będzie e, z czasem nadrobić. No i tyle, więc y, mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie dzisiaj, że pogoda bardziej się nie zesra, bo na razie to jest tak y, czysto. E, ale przynajmniej e, no mam nadzieję pokazać wam mniej więcej w miarę możliwości Concorda, a dziadka to tak zajawkowo. No pogoda, jak widzicie, jest taka, jaka jest. Jest mokro, ale stabilnie, że tak powiem, nie ma tragedii jak gdyby, więc do przeżycia. Dobra, nagrałem z mikrofonu, żeby pokazać wam, że jest wiatr, więc na pewno będzie mi przeszkadzał podczas tego, co mówię. Generalnie Typu i statyw jest mocowanie do telefonu, kabel, którym łączę telefon z mikrofonem, mocowanie statyw. No i tyle wszystkiego. No i mam nadzieję, że to yy, zda egzamin. Zobaczymy. Dobra, jedziemy do dziadka najpierw. Stoi dziadyga, kochany. Dziadka standardowo jak dłużej stoi, to go po prostu odpinam. Klemę odpinam, żeby nie pobierał prądu, żeby nie było jakiegoś zwarcia, żeby generalnie się nie zajarał. Jedną ręką to tak będzie słabo pewnie. Światełko się zapaliło. No i gitara. Dobra, mamy zapięte. Palimy dziadka. Miesiąc czasu i odpalił. Zajebisty jest.
Jak widzicie, mam trochę ciasno wjeżdżać i wyjeżdżać stąd, no ale daję radę. Tak jest wszystko na styk, słuchajcie, nie? Dobra, jadę kopnąć się dziadkiem i jeżeli jeszcze mi czas pozwoli, to pokażę wam Concorda. Dobra, dziadek odstawiony. Bez żadnych usterek i awarii. Po miesiącu czasu, cieszy mnie to niezmiernie. Dziadek daje radę. Eee, także no kurwa, chyba kupię mu zimówkę i zacznę jeździć zimą. <laughs> Nie no, żartuję, nie mam takiego sumienia. Dobra, trochę się ściemnia ogólnie, ale nie pada, ale jest wiatr, więc tym bardziej będzie można przetestować ten mikrofon, który, który wam pokazywałem. No i jedziemy wam pokazać Concorda, czyli jedziemy, jadę pokazać wam Concorda, czyli w sumie tym, tym wynalazkiem, którym właśnie jadę. No dobra, to przedstawiam wam Concorda. Dwa słowa o tym pacjencie za mną. Zapraszam. No dobra, Buda. Można powiedzieć, że standardowy, klasyczny, no może nie klasyczny sedan w stylu amerykańskim, typu full size, nadwozie czterodrzwiowe. Długość tego auta, słuchajcie, to jest, z tego co pamiętam, pięć dwieście siedemdziesiąt sześć, czyli jest tylko jakieś dziewiętnaście osiemnaście centymetrów krótszy od największego seryjnie produkowanego sedana, czyli Lincolna Town Cara, którego też miałem i którego gdzieś tam kiedyś też tutaj na filmiku możecie znaleźć. Robiłem jego prezentację przy okazji sprzedaży, też był biały. E, więc no zacne rozmiary tego auta są. E, jak wiecie, lubię duże, e, ogólnie lubię duże full size'y. E, I ten akurat jak gdyby raz, że jest ich mało, e, raczej drugiego ciężko będzie spotkać. Wiem, że w Gdańsku swego czasu kiedyś był e, taki tylko w, chyba granatowy, no nie, nieważne. W każdym bądź razie mm, grill. E, grill jest zmieniony, bo samochód, nie mówiłem wam, jest od e, Powiedzmy Rafała, który jest znany bardziej na południu Polski i on jak gdyby swoim autom nadaje zawsze jakiś taki sznyt. Sznyt z reguły polega na tym, że właśnie zmienia grill, przerabia po prostu jakieś dokładki, niedokładki, pierdoły. No i tutaj w porozumieniu z nim jak gdyby zmienił seryjny grill i zrobił taki trochę większy. Nie, każdy, nie, nie każdemu może się podobać. Wiem, że zdania są podzielone. Mi osobiście on robił, było jak gdyby za obopólną zgodą, w porozumieniu ze mną to robione. Dodatkowo samochód ma usunięte wszelkie znaczki, oznaczenia, emblematy. Tu na drzwiach normalnie powinien być Chrysler. Ja za to sobie porobiłem takie pierdoły typu amerykańska flaga. Natomiast wszelkich innych oznaczeń nie ma. Z tyłu również usunięte są emblematy i znaczki. Mało tego, również usunięty jest zamek. Tylna klapa otwierana jest albo z pilota, albo ze środka auta, z wnętrza. Koła co bardziej bystrzy i w temacie od razu widzą, że są to koła z popularnej cegły. Tutaj akurat jest setup zimowy, więc to są koła osiemnastki. Koła są jak gdyby odnowione, polakierowane, pomalowane, więc bardzo ładnie ogólnie wyglądają. Dodatkowo dostałem też drugi zestaw kół dwudziestek letnich z oponami również. Jednak tak szczerze mówiąc, nie wiem, czy będę na nich jeździł, bo ogólnie jeździłem na, w, w cegle miałem też chromy dwadzieścia dwa, zdaje się, to generalnie no, trochę wóz drabiniasty i jak gdyby traci trochę ten samochód ze swojej, ze swojego charakteru. No to jest krążownik, tak? To jest krążownik, on ma być miękki, on ma płynąć. No wiadomo, na takich dużych kołach on już nie będzie raczej płynął, tylko, no, tylko będzie taki bardziej twardy. No i tyle, jeżeli chodzi o yy, nadwozie. Samochód jest też polakierowany, yy, odnowiony całkowicie. Ogólnie na samochód czekałem yy, trzy miesiące. Yy, trochę to było yy, też przekładane, bo pierwszy termin odbioru to miał być jak gdyby pod koniec wakacji, nie udało się. Później miał być wrzesień, też się nie udało, październik też się nie udało, w końcu yy, jest listopad. No i kupiłem go na początku listopada, do tej pory przejechałem około dwóch tysięcy kilometrów, więc co nieco mogę o nim powiedzieć. No i tyle, jeżeli chodzi o budę. Teraz jeżeli chodzi o oświetlenie, jest przerobione pod Europę, po to, żeby ktoś tam się nie czepiał do mnie o to, że mam jakieś amerykańskie światło i tego typu rzeczy. Więc zaraz wam go odpalę. A a propos odpalenia, nie wiem, czy będzie słychać.
Generalnie założenie było takie, że samochód miał być cichy. Nie jest wcale taki cichy, jaki miał być, ale ogólnie mi to nie przeszkadza. Eee, teraz tak, odnośnie świateł, wiadomo, standardowe, tutaj mamy przełączniki. Eee, ten dodatkowy przycisk to jest e, właśnie przeciwmgielne. Zapalamy, oglądamy. Tak to wygląda, eee, więc przeciwmgielne jest, co jak wiemy, nie we wszystkich amerykańskich autach jest to takie oczywiste. No, ja po swojej przygodzie z Towncarem, gdzie pan mnie zatrzymał za niehomologowane lampy, policjant mi zabrał dowód, więc teraz jak gdyby no też poprosiłem Rafała, żeby mi to przygotował. Są przeciwmgielne z przodu, e, więc jak najbardziej tutaj wszystko mm, cyka. Jak żeście pewnie zauważyli, e, wsteczny jest po prostu wykorzystany jako drugi i ten drugi to jest e, wsteczny. Parę słów o silniku. Co do silnika, można powiedzieć standardowy, trzy i pół, V sześć, dwieście pięćdziesiąt osiem koni. Samochód jest bez żadnych wodotrysków, czyli nie ma gazu, nie ma żadnych kompresorów, nie ma żadnego turbo, nie ma żadnych jakichś dziwnych stożków, filtrów, nie wiadomo czego podnoszących mniej lub bardziej moc. Można powiedzieć seryjny, taki jak wyszedł z fabryki standardowy silnik. Silnik jest e, przez Rafała rozebrany na czynniki pierwsze, rozebrany do ostatniej śrubki, złożony na nowo, na nowych częściach. E, Co trzeba było, zostało naprawione, co trzeba było, zostało wymienione, więc no, po tych dwóch tysiącach e, na razie przejechanych kilometrów powiem Wam, że samochód e, spisuje się e, zacnie, nic się odpukać nie dzieje. No i mamy w tej chwili ogólnie to będzie, Rafał co prawda mówi, że mam na razie nie wymieniać, jest zalany moparowski olej dziesięć W trzydzieści, natomiast ja prawdopodobnie będę przechodził na dniach na Motula, dlatego że powiem szczerze, że no, znaczy chętny jestem opinii, także w komentarzach śmiało piszcie. Ogólnie nie jestem przekonany do Mopara, nigdy na Moparze nie jeździłem, zawsze jak miałem jakieś Amerykańce, to właśnie jeździłem na Motulu i jak gdyby nigdy nie miałem żadnych problemów z tym silnikiem, czy z jakimkolwiek innym, tak? W Lincolnie w tą Karze cztery sześć tam była e, V sześć również, e, lałem Motula, nic się nie działo, cegły miałem trzy lata, też na początku miałem tego e, e, tego fioletowego, za teraz mi nazwa uciekła, e, Liquid Purple czy coś takiego, e, to no okej, ale on był cholernie drogi, tak? E, I też mi ktoś doradził przejść sobie na Motula, w cegle przeszedłem na Motula, przez trzy lata w zasadzie nic się nie działo, e, było wszystko e, spoko. Także tyle, jeżeli chodzi o e, silnik. E, nic się specjalnie nie dzieje i samochód dosyć fajnie, aksamitnie chodzi. Zresztą można go odpalić. Małe sprostowanie, oczywiście, jeżeli mówiłem o Tonkarze, to nie V sześć, tylko V osiem tam była. Jak głupi. I sam mruczy. Że no po odpaleniu jest, mówię, jest stosunkowo cicho jak na tą jednostkę, natomiast w trakcie jazdy każdy dodany gazu, no to jest taki, słychać taki pomruk, pewnie na filmiku tego i tak nie będzie słychać. Natomiast silnik spisuje się dobrze, tak. Dosyć, dosyć jestem z tego zadowolony i cieszę się, że jest seria, seria, nie ma żadnych przeróbek i tego typu rzeczy. Także tyle, jeżeli chodzi o silnik. Bagażnik. Przycisk do otwierania bagażnika mamy dokładnie nad przyciskiem od przeciwmgielnych. Tak to mniej więcej. Znaczy w ogóle podoba mi się linia. Moja żona powiedziała, że to jest takie, przypomina jej delfina. No ma coś z delfina, może i ma. Tada! No bagażnik jest spory. E, podobno wchodzi tutaj oryginalna, prawdziwa europaleta. Akurat tak się składa, że mam tutaj oryginalną europaletę, to więc sprawdzimy, czy wejdzie. Tada!
Jak widzicie, wchodzi bez problemu i wygląda pięknie. Kto ogląda, to obserwuje mój profil, to żeście widzieli, bo to zdjęcie też już wrzucałem. E, powiem Wam, że e, gdyby to nie była prawdziwa euro, a to jest prawdziwa euro, czyli ona jest z dużego drewna, e, ciężkiego, e, i gdyby to nie, e, e, gdyby to była listewkowa paleta, to powiem Wam, że weszłyby dwie, dlatego że e, eurówki mogłyby tu nie wejść dwie, dlatego że tu jest u góry, widzicie, e, bagażnik schodzi w dół. E, chociaż, kurwa, powiem Wam, że nie wiem, może i by, może i by weszło. Ta dziura tutaj to jest otwór na narty, jakby co. Może i by weszła, natomiast na, na pewno dwie listewkowe wejdą. A jak wiecie albo i nie wiecie, europaleta to po długości to ma metr osiemdziesiąt i po szerokości, metr, ja pierdolę, przepraszam, metr dwadzieścia, metr dwadzieścia ma po długości i osiemdziesiąt po szerokości, więc no jest zacnie, jest sporo miejsca, jak widzicie. Czyli nie kłamali. Mówili, że wejdzie, no i wchodzi. Wnętrze. No sorry, samochód nie jest może jakoś super czysty, no ale pogodę ostatnio mamy takie, jakie ma mamy, że co chwilę pada deszcz, więc ja nim jeżdżę na co dzień, więc wygląda tak, jak wygląda. Trochę go goarnąłem, ale i tak się powrócił. Wnętrze. E, standardowo można powiedzieć e, skóra, jak to w Amerykańcach ogólnie, ten, e, ta skóra to jest seryjna, to nie jest jakaś przekładka. Miała być jak gdyby opcja, też się pojawiła, jak żeśmy z Rafałem rozmawiali, żeby przerzucić e, z trzysta M wnętrze, tylko był problem z tylną kanapą, coś i po prostu głupio by wyglądało, gdyby z przodu było od Concorda, a z tyłu byłoby od M-ki, więc, więc tak nie do końca. <clears throat> Skóra na drzwiach, wiadomo, pseudodrewno na wykończeniu, fotele kapitańskie, podłokietnik. Ważne, że jest, bo uwielbiam podłokietniki. Schowek taki ze schowkiem. Tu mamy cup foldery, skrzynia, automat czterobiegowy. Co ciekawe, deska rozdzielcza również wykończona w skórze. To wszystko jest skóra, jak gdyby. No i co? Standardowy zestaw zegarów. Ja mam kluczyki. Wszystkie. Dobra, już. Oczywiście wkurza mnie to, że samochód to wszystkim komunikuje. Mam otwarte drzwi, przecież wiem, że mam otwarte drzwi. Oczywiście jest kontrolka, no mogłaby sobie być, to akurat się, ale po co ten sygnał dźwiękowy? No już tak jest, nie? Tu mamy generalnie po odpaleniu i tak to wygląda ee, po wygaśnięciu. Po odpaleniu oczywiście wszystko gaśnie, oczywiście zostaje kontrolka otwartych drzwi. Eee, Żeby nie było. I teraz co? Jest radio, takie już było. Powiem Wam, że to radio jest takie sobie, szczerze mówiąc, dlatego że czasem gubi fale i takie jest, przechodzi na jakieś F M dziwne, więc tak trochę te radio jest takie, może z czasem je wymienię. Panel, panel też ma swoje bolączki, no ale nie ukrywajmy, samochód ma dwadzieścia lat, tak więc no generalnie, bo to jest dwa tysiące trzeci rok, więc to ma prawo y, nie być wszystko idealne. Natomiast te wszystkie przyciski od temperatury, od nawiewów, od podgrzewania wszelkich możliwych rzeczy, czyli przednia, tylna szyba, nogi, nawiewy, podgrzewanie y, stóp, to wszystko jak gdyby działa, bo to zostało przetestowane. Y, tylko ten wyświetlacz czarny, on nie, nie zawsze informuje o tym, co aktualnie się dzieje. I to jest przykład, o widzi, ja na przykład teraz wziąłem grzanie szyby i na przykład nie pokazuje. Grzanie tylnej szyby też nie pokazuje. A na przykład innego dnia odpalę rano i, i wszystko działa, więc to jest totalnie y, rzecz absolutnie losowa. Tu mamy y, też wyświetlacz u góry, y, tam pokazuje o, średnie spalanie, mam piętnaście dwa, co wam powiem, że i tak jest niezłe, bo y, jak ja go kupiłem, no ale wiadomo, samochód też trochę czasu na pewno stał, więc jak ja go kupiłem, no to te spalanie to było dwadzieścia jeden sześć, tak? Teraz, yy, teraz tak z czasem mi schodzi, no i mam piętnaście dwa, no i niżej miałem piętnaście jeden, ale umówmy się, jeżdżę głównie po mieście. <clears throat> Nie, nie nauczę się. No i tył, tylna kanapa. E, ogólnie dwie osoby jeżdżą komfortowo, dużo miejsca, zobaczcie, jest naprawdę sporo miejsca. A powiem Wam, że ja mam dosyć cofnięty fotel, e, więc naprawdę miejsca jest sporo i tu wychodzą te gabaryty i rozmiary auta. To oczywiście jak chowamy, są oczywiście pasy, też skórzana tapicerka. Wszędzie jak gdyby podsufitka jasna, ale nie biała, nie czarna, nie zniszczona, ogólnie w bardzo fajnym y, stanie. I tyle, jeżeli chodzi o wnętrze. Dobra, się zapakowałem i do bagażnika z wszystkimi gratami, z tą paletą i z tym, co wszystkim miałem, i pokażę Wam, jak to teraz wygląda. Tada! <laughs> Także widzicie, miejsce jest naprawdę w pip. <laughs> Serio. No dobra, słuchajcie, yy, tyle wszystkiego, tak? Krótki filmik odnośnie prezentacji yy, Concorda, korzystając, że dzisiaj był dzień taki, jaki był, czyli trochę mniejszy ruch, nie padało, znaczy padał deszcz, ale nie było śniegu, soli, mrozu i takich tam pierdół.
To jak gdyby przy okazji też przewietrzyłem dziadka. Obiecuję, jak będzie fajna pogoda, nawet jeżeli to będzie styczeń, ale jak będzie fajna pogoda, to zrobię filmik o dziadku, bo faktycznie dziadka jako dziadka wam chyba też nie przedstawiałem. On gdzieś tam się przewijał na filmikach, z reguły gadam do was z niego, jak gdzieś jadę, ale e, chyba wam go nie przedstawiałem, więc też tam e, zrobię krótką prezentację. Natomiast co do Concorda, to chyba wszystko mniej więcej powiedziałem, mniej więcej pokazałem. E, ja się cieszę, że tych aut jest mało i jest coś innego. I cieszę się, że zapowiada się, że to może być fajny, fajny egzemplarz. A jak jest od Rafała, to musi być fajny, nie? No. Dobra, bez tam ważenia w dupę komukolwiek. Pozdrawiam was serdecznie, wszystkiego najlepszego po świętach yy, i trzymajcie się. No i zapraszam na kolejne moje mało motoryzacyjne filmiki. I dopiero teraz widzę, jak to już się ściemniło. Także trochę zeszło. Na razie, trzymajcie się. Coś wam pokażę. Ciekawostka. Pod Aldim. Pod Aldim mamy jezioro. Tak budują. Obiekt oddany w stosunkowo niedawno, nie? Tu mamy normalnie parking. Nice.